Szanowni Państwo, zanim zaczniemy konferencję prasową z udziałem, z udziałem trenerów i kapitanów obydwu zespołów, najpierw jeszcze no, taka uroczystość związana z tym, co czeka nas w przeddzień meczu derbowego, a więc Torcida Cup, turniej kibiców, którzy no, będą rywalizowali w hali, którzy wyjdą na boisko i będą grali w piłkę nożną w dobrej, miłej atmosferze. Dziś, teraz właśnie wylosujemy grupy tych, tych rozgrywek. Krótko powiemy, jakie zespoły zagrają. Będą goście z Chorwacji, Hajduk Split, goście z Czech, Banik Ostrawa, Siarka Tarnobrzeg, Wisłoka Dębica, R O W Rybnik, Petrochemia Płock, G K S Katowice i oczywiście przedstawiciele zabrzańskiej Torcidy. A więc jest z nami Angela, która zaraz wylosuje pierwszego uczestnika tych rozgrywek. Znamy wszyscy, prosiłbym Cię jeszcze o otwarcie, znamy wszyscy Łysego z UEFA, który, który losuje. U nas to jest troszkę, troszkę inaczej. Pierwszy zespół G K S Katowice wędruje do grupy pierwszej, grupy A. Bardzo proszę, yy, troszkę jakbyś jeszcze jednak yy, pomieszała, tak, żeby nikt nas nie posądził, że, że grupy są wybrane wcześniej. Nie jest to takie łatwe, dziękuję Ci bardzo. Drugi zespół, Hajduk Split, wędruje do grupy B. Teraz wylosujemy kolejny zespół z grupy A. Kto dołączy do G K S-u Katowice? Wisłoka Dębica. Kulki nie są podzielone na ciepłe i zimne, wszystko przebiega zgodnie z procedurą. Kolejny zespół, kto dołączy do Hajduka Split? Banik Ostrawa. No to mamy, szanowni Państwo, taką międzynarodową grupę, to już wiemy na pewno. Zespół kolejny, zespół numer trzy, który wędruje do grupy A. Siarka Tarnobrzeg, a więc znamy już trzy zespoły tej grupy: G K S Katowice, Wisłoka Dębica i właśnie Siarka Tarnobrzeg. Kto będzie miał numer trzy w grupie B? Mocno zamknięte, ale udało się. Petrochemia Płock. A zatem mamy Hajduk Split, Banik Ostrawa i Petrochemię Płock. No i kto uzupełni grupę A? No ciekawe, ciekawe, cały czas nie ma Torcidy. Kiedy będzie Torcida? Może to tak jest zaplanowane. Torcida Górnik trafia do grupy A, więc komplet zespołów z grupy A, G K S Katowice, Wisłoka Dębica, Siarka Tarnobrzeg i Torcida Górnik.
No i na koniec, o, jesteśmy wszyscy ciekawi, co tutaj będzie. Nie ma niespodzianki. R O W Rybnik wędruje do grupy B. A zatem, szanowni Państwo, grupa A w komplecie G K S Katowice, Wisłoka Dębica, Siarka Tarnobrzeg, Torcida Górnik i grupa B Hajduk Split, Banik Ostrawa, Petrochemia Płock oraz R O W Rybnik. Wszystko przebiegło zgodnie z procedurami. Zapraszamy w przeddzień Wielkich Derbów Śląska. Trening na pewno kibiców, nie tylko sportowy, piłkarski, ale też trening dopingu, a później już e, niedziela, czyli Wielkie Derby Śląska o godzinie osiemnastej.